Także nasz pierwszy posiłek dzisiaj. Takie to między obiadem a śniadaniem pora. Zamówiliśmy sobie taką rybkę z ryżem. Głównie tutaj jedzą miejscowi, ale pani była bardzo miła, wytarła nam stoliczek, podsunęła nawet krzesełko na bagaż, uśmiechnęła się, a później zobaczymy, ile z nas zedrze. Ma być coś w okolicach tam dwóch, trzech dolarów, ale, ale pewności nie mamy. Jak twoja rybka, próbowałaś już?
Tak, dobra.
No to jemy. Zjedliśmy naszą rybkę z wąsami, prawdopodobnie jakiś mały sum. Generalnie jest to chyba jakieś takie miejsce dla, dla, dla okolicznych pracowników, głównie dla kierowców tuk-tuków. Taki trochę kołchoz. Eee, szukamy naszych rowerków, które są chyba tam gdzieś.
Ile tu miałeś rachunek?
Za dwie rybki, dwa ryże e, zapłaciłem cztery dolary i dodatkowo za dolara pani nam zaoferowała ananaska. Także deserek i obiadek pięć dolarów. Wsiadamy na rowerki.
Hey, last day today.
Yes, last day.
How about tomorrow? Where you go, sir?
E, Tonle Sap. E,
Tonle Sap.
Kam Kampong Pluk.
Yeah, Kampong Phluk, yes. Uh,
pedałujemy dalej. E, a którędy jechać?
Nie wiem. Chyba prosto, bo tam wozek.
Ale prosto to ja nie wiem, co tu jest prosto, bo to jest obie po skosie. Litera Y.
Tuk-tuki jadą i tu, i tu. My generalnie mamy się bardziej trzymać, e, trzymać prawej strony, gdyż bierzemy jakby to kółeczko. Nie zaczynamy od Angkoru, tylko jedziemy wręcz przeciwnie. Z drugiej strony bierzemy to kółeczko. Odwrotnie do wskazówek zegara. Tam mamy ten brakujący fragment. Pomimo bólu tyłka jakoś to idzie. A po mojej tutaj stronie to nie, nie sprzedają oleju. Albo może inaczej, sprzedają olej napędowy, benzynę. W takich buteleczkach. O, tu po, po mojej lewej też. W tych butelkach z żółtą cieczą jest y, paliwo. Głównie skutery tankują to. Tu skręcamy. O, jest. Co?
Dobrze jedzie?
Dobrze, dobrze. Chyba. O, tu po mojej lewej zaraz fajny, fajny transport na, na skuterku. Nie wiem, czego wszyscy nas wyprzedzają. Ludzie, jesteście na wczasach, zwolnijcie trochę. I czasami tak pod prąd sobie jadą na chodniczku.
Bartek!
Co?
Ale Angkor Wat
Narada.
Angkor Wat masz tam. Tam jest główne wejście, widzisz?
No i?
No, i dobrze jedziemy, tak?
Tak.
Dobra, wolę nie wytrzymać na mapę.
Tylko kobieta, kobieta małej wiary.
Poczekaj, przypuszczę sobie kamerę, bo
Ale za nami taki niebezpieczny pojazd jedzie. Musimy jechać.
ale może skręcić.
Tak żyją Kambodżanie. Jak źle mówię, to, to przepraszam, być może się mówi Khmerowie, ale jak zwał, tak zwał. Wczoraj też Uli dwa razy łańcuch spadł, ale już naprawa tego nam idzie dosyć szybko.
Są tak proste rowery, że mało rzeczy się może zepsuć, odpukać. Ważne, żebyśmy gumy nie złapali, bo będziemy w zębach dziesięć kilometrów nieść te rowery. Teraz dziesięć, a później dwadzieścia. E, teraz idziemy zwiedzać e, świątynię e, Chau Sai Tevoda, czy jakoś tak. Wygląda bardzo fajnie, tylko słońce zaczyna strasznie, strasznie palić. E, tutaj akurat e, sprawdzali nam kolejny raz bilety. Na szczęście te, które kupiliśmy, te, te główne bilety za sześćdziesiąt dwa dolary na trzy dni. A tak to się prezentuje za moimi plecami. Niestety trzeba znowu parę schodków pokonać. Albo obejść to dookoła. Co robimy? Tu czy tu?
Na skróty.
Skróty na skróty to jest po schodach. Bardzo ładne miejsce, też z pojedynczymi turystami tylko. I świątynia szybka do zobaczenia, do odhaczenia w grafiku. Chociaż brzmi to strasznie, ale niestety jak tych świątyń jest tak bardzo dużo, to tak się je troszeczkę zalicza. Jakby była jedna, to człowiek by przyjechał, rozwinął koszyk ze śniadaniem, posiedział na trawce, ale nie ma kiedy. E, powiedz jeszcze może, e, prześledźmy, co mamy tutaj jakby zobaczone, żebyśmy się kiedyś na przyszłość się nie pogubili w tym wszystkim.
Czyli tak. Aha, to już nie nagrywasz, tak? Dobra.
Nagrywam. Tylko w tą stronę.
Ej,
Czekaj. Ja dałem sobie widok. No mów.
jesteśmy w świątyni Chau Sei Tewada.
E, tutaj.
Tak. I teraz wybieramy się do świątyni Tomanom.
Tomanom jest po drugiej stronie zaraz ulicy, także nawet rowerów nie będziemy przestawiać.
A następnie kierujemy się do świątyni Takeo. Takeo.
Podob-, podob-, podobno za chwilę mamy spotkać na swojej drodze.
Mhm.
A teraz idziemy do świątyni Takeo. E, tutaj zdaje się sprawdzają bileciki. To już jest taka solidna świątynia. Trochę kamieni poszło na jej budowę. No i niestety trzeba wysoko wyjść. Wygląda wejście tutaj. Trochę stromo, ale bywało stromiej. Strasznie bolą nas już dupy, ale jedziemy do kolejnej świątyni. Eee, spytałem o świątynię Ta Prohm. Eee, to taksów, tuk-tukowiec powiedział mi, że jakieś pięć kilometrów, czyli będzie pewnie koło siedmiu kilometrów od Bajonu. Teraz mamy znowu taką e, bramę przed sobą. E, takie wahadełko. Zaraz zobaczycie, jak przejdziemy. Kolejna świątynia. Tym razem nie ma tu absolutnie nikogo. A może tam jakiś pan strażnik śmieci zbiera. Ta świątynia w ogóle chyba grozi zawaleniem. To wszystko jest tak przechylone, że, że obawiam się, że to już długo może nie postać. Jednak są jakieś schodki. Tyle lat stało, to może wytrzyma jeszcze pięć minut. Tak to jest podparte.
Naprawdę jest tu dużo miejsc, żeby się zaszyć i spokojnie sobie poodpoczywać. Szkoda tylko, że tak dużo jest tych świątyń i trzeba jednak trochę gonić, żeby to wszystko zobaczyć. Codziennie w Kambodży się nie jest. Tutaj też za mną wejście podparte jakimś kołkiem. Ale te drzewa są naprawdę tutaj niesamowite niektóre. Nawet mają swoje nazwy. Chyba trwają jakieś prace archeologiczne. Panowie jakieś kamyczki wydobują. Następne drzewko z nazwą.
摩托車最平嘅咧，就係喺喺海南走書上嚟近呢次，啊近呢次最平啦，幾千蚊部。啊啲一
Ulu, na szczęście chyba się tu nie wchodzi w ogóle na górę.
Bardzo mnie to cieszy, że nie muszę chodzić po kolejnych schodach.
Ale pokażemy wam flagę kambodżańską. Wygląda tak. E, tak wygląda ich pismo, możecie sobie przeczytać. Jak ci się podoba?
E, mała, ale bardzo ładna świątynia. Nie ma do niej wstępu. E, ale przynajmniej można sobie w cieniu odpocząć, popatrzeć.
E, czy do tamtego drzewa sobie wejdziemy, czy nie?
Chyba nie.
Tam przed, przed nami jest takie drzewo, do, do którego właśnie pan wszedł i krzyknął, ale nam się już nie chce. No tutaj sporo, sporo ludzi, sporo, sporo autokarów stoi na parkingu. Jakaś większa świątynia i jakaś bardziej znacząca na mapie zwiedzających. E, przed nami kontrola biletowa. Japończycy są wszędzie, nawet w takich sporych grupach. Zazwyczaj tak nawet elegancko ubrani, zwłaszcza panie. Często e, bardzo ukrywają się przed słońcem, nawet, nawet jeśli mają jakąś sukienkę.
Mają, mają często takie rękawiczki długie, e, gdzie im tylko paluszki, czubeczki, czubki palców wystają, żeby mogły w, swoim smartfonie sobie selfie robić.
W tej części świata w ogóle być e, ciemno opalony to jest wielka ujma. Raczej tylko ludzie z niższej klasy społecznej, e, pracujący w polu, są po prostu, e, mają ciemniejszą karnację od słońca. A ci, którzy się chcą e, zrobić na, takich, na taką inteligencję, właśnie ukrywają się przed słońcem. Czym jaśniejszy, tym bardziej inteligentny. A my wchodzimy naprawdę w fajne miejsce. Tak to wygląda. Też troszeczkę stan wskazujący na zużycie. No robi się coraz ciekawiej, nie? O. No szczerze powiedziawszy, na to czekałem. Chociaż ci Japończycy trochę psują mi klimat.
Tutaj chyba najwięcej prac remontowych z tych wszystkich świątyń, na, w których byliśmy. Naprawdę się to sypie. W niektórych miejscach takie wielkie rumowiska kamieni. Ula ma czkawkę, więc musi iść z tyłu, bo się wstydzi. Komentarz.
To jest właśnie jedno z tych miejsc, na których przyjechaliśmy tutaj właśnie do Angkor, gdzie są właśnie jak to, co za nami widzicie, czyli świątynie porośnięte no, dżunglą, tak? Wygląda to niesamowicie.
Dżungla prze, przepla, przeplata się właśnie tutaj z tymi, z tymi kamulcami.
Nie wiem, czy tak dobrze to oddaje film, który w tym momencie nakręcamy. E, Po prostu przyjedźcie tutaj sami, zobaczcie, wygląda to po prostu niesamowicie.
E, mój numer jeden.
Mój, mój też.
Tu nawet jest ustawiony taki mały żuraw e, w celu prowadzenia pra, prac konserwatorskich. Że panowie tutaj, nie wiem czy słychać dźwięki, ale jak, jak dzięcioły sobie stukają. Patrzcie, niektóre miejsca to takie same kamulce już po prostu zostały. Aż szkoda, że to tak wyniszczało. Tutaj za mną też drzewa wrośnięte w ogrodzenie. Tutaj za mną też konstrukcja podparta stemplami. Wszystko to już chce, chce runąć, ale ludzie jeszcze nie pozwalają. Te drzewa są niesamowite.
E S I applicability ಬರುತ್ತಲ್ಲ, ಅದೊಂದು act.
Kończymy zwiedzać świątynię Ta Prohm. Idziemy po nasze rowery. Nie wiem, czy damy radę dojechać do kolejnej świątyni. Jakoś może damy radę, bo jest upał niesamowity. Środek dnia.
A później też nie chcemy wracać w nocy tak jak wczoraj, bo to naprawdę e, <laughs> czu, czuliśmy się, czuliśmy, że cudem dojechaliśmy.
Zwłaszcza, że dzisiaj bardzo wcześnie rozpoczęliśmy zwiedzanie o godzinie piątej rano.
Nie wiem, czy tam nie ma wyjścia, tam z prawej. Widać porównanie przed konserwacją i po, jak to wszystko wyglądało. Naprawdę to już jest ostatni czas, żeby zadbać o to.